Dzień dobry, szanowni państwo. Witajcie na kanale E D C i witajcie na E D C Campie. Dawnośmy, kurczę, na E D C Campie nie nagrywali weekendu. Przyjechaliśmy z Grzegorzem. Ja mam na imię Marek, gdyby ktoś trafił tu pierwszy raz. I postanowiliśmy sobie zrobić weekend. Czekamy na jednego z patronów, który jedzie nas z Zurychu i zioma serdecznego, Mariusza, tylko że już dostaliśmy informację, że chyba nie dojedzie, bo coś się stało z autem. Ale jeszcze szansa jest, więc prawdopodobnie nie, ale jest szansa, że może będziemy w trójkę. Na razie jesteśmy we dwójkę. Wzięliśmy plandeki. Ja wziąłem starą, rozwaloną harcerską Kanadyjkę, plandekę bawełnianą i sznurek. Grzegorz wziął hamak, plandekę nylonową i sznurek. Przyjechaliśmy tu samochodem, a z uwagi na to, że jest rozwalona Kanadyjka, plastikowy sznurek, bawełniana i nylonowa plandeka, będziemy rozmawiać między innymi o pasji. Zapraszamy. Powiemy Wam też, co się będzie działo w Lasach Państwowych od dwudziestego pierwszego listopada, ale najpierw trzeba rozbić obóz, bo wiadomo, że po dotarciu na miejsce rozbicie spania jest najważniejsze. Ale jesień, co?
No.
Ale jesień, kurde. Przepiękna. I teraz myślę sobie... Aha! Jeszcze musimy zaprawić mięsko, żeby już nasiąkało. Jak nam Kwasior wysłał te Cowboy Beans, Cowboy Beans były pyszne, to nam dołożył do paczki swoje przyprawy i mamy pomysł taki, że weźmiemy karkówkę, zaprawimy ją przyprawami. Tam jest leśne licho i Original, leśne licho i Area pięćdziesiąt jeden.
Original?
To zaprawimy ją miksturą, olejem. Mamy olej z czosnkiem i z e, bazy Brazylią i niech dochodzi. O, a później sobie pogadamy. Musimy wam powiedzieć ważną rzecz właśnie odnośnie y, współpracy z Lasami Państwowymi. Ale to za chwilkę. Najpierw mięsko. Mięsko. Musimy jeszcze ten, trochę opału zorganizować. Żeby się tu dostać, musieliśmy przeciąć sosnę, która zwaliła się nam prosto na drogę dojazdową, kurczę. Więc ją przecięliśmy. I zaraz ją pewnie tu przytargamy i pociachamy na mniejsze kawałki. Będzie co palić przynajmniej. To co? Yy, opał?
Opał.
Opał.
Jak przyjeżdżamy do lasu, to też Grzesiek sobie testuje swoje nowe rzeczy i właśnie sobie kupił nowy młotek. Warning, attention, ostrzeżenie! Wniemanie, adwertencja! Już se musiał obsadzić. Z uwagi na to, że dobrzy kumple robią se wredne żarty, zrobiliśmy dla Mariusza prezent. Jak nie przyjedzie, to se obejrzy na YouTubie. Pa, co ci zrobiliśmy. Nazwaliśmy go Moonshine Mug. Bo to jest słoik. Bo Moonshine jest w słoikach, nie wiadomo, nie?
I to jest Mark trzy.
Mark trzy. To jest niefarbowana skóra. Tu jest logo E D C. Tu jest logo Włóczę się, by żyć. Jo, a tu jest szyty na krzyżyk. Jest jeszcze w ogóle na początku, zanim odgniatałem puncę, to jeszcze jest odgnieciona deska. To faktura drewna jest trójwymiarowa, żeby nie było, nie że takie malowane czy coś. O, i ucho jest z tego, z paskowej skóry sztywnej. Spoko. Można pić kawę. Jak nie dojedziesz, to zostanie w kanciapie. No trudno. Definicja hobby. Inaczej pasja, potocznie konik. Czynność wykonywana dla relaksu w czasie wolnym od obowiązków. Może łączyć się ze zdobywaniem wiedzy w danej dziedzinie, doskonaleniem swoich umiejętności w pewnym określonym zakresie, albo też nawet z zarobkiem. Głównym celem pozostaje jednak przyjemność płynąca z uprawiania hobby. Komercja. Działalność nastawiona jedynie na osiągnięcie zysku. Też produkty takiej działalności. To dedykuję tym wszystkim, którzy uwielbiają zapędzać się w internecie i yy, uwielbiają definicje. Ciekawe, że ludzie, którzy lubią wolność, naturę, przebywanie na jej łonie, czują się jednocześnie w obowiązku albo czują, że mają prawo do tego, żeby mówić, jak inni mają robić i uprawiać swoje hobby. Może tak powinno być, nie wiem. Nagraliśmy sobie reckę noża, fajnie. Bushcrafta od Real Steela, od ProEdge'a. A teraz by trzeba, już się chłodno robi, jest siedemnasta piętnaście, już tak zaczyna być czuć, że, że jest tak sobie. Więc chyba powinniśmy się wziąć za ognisko.
Trzeba coś zjeść.
No. Chciałem skomentować komercję i pasję, i definicję, i niektóre komentarze. Ale przecież to nie ma najmniejszego sensu tak naprawdę, nie? Szkoda czasu. Więc nie. Ale y, to, że y, przytoczyliśmy definicję pasji i komercji, niech zostanie. To będzie jak z chodzeniem po górach. Są ludzie, którym nie trzeba tego tłumaczyć i będą ludzie, którym nie ma sensu tego tłumaczyć. Będzie jeszcze o książce, będzie jeszcze o lasach.
Teraz musi być ciepełken. O, i później będzie jedzonko. Kawę musimy w końcu zrobić. Kurde, ej, jesteśmy bez kawy, bo nie odpalaliśmy ogniska póki co, a jesteśmy tutaj od późnego ranka. No, bez kawy, masakra, ja wiem, wiem. No. Bushcraft kawa, kawa, bushcraft. Odnośnie komercji. Ostatnio się rzucił w oczy mi komentarz o tym, że y, zlot to była komercja, bo pojawiły się loga partnerów. Gwoli ścisłości. Nie, nie, nie ma sensu się tłumaczyć, bo nie ma z czego się tłumaczyć, ale chciałem zaznaczyć, i to nie ludziom, którzy piszą te komentarze, bo to też bez sensu, ale reszcie was, że partnerzy na zlocie wzięli się stąd, że zaprosiliśmy ich do współpracy. Jedyną formą wsparcia było przekazanie nagród dla uczestników zlotu. Więc partnerzy nie dawali nam kasy, nie płacili nam za to, że będą wisiały ich banery. My zaprosiliśmy ich z takim zamysłem, że dają coś dla tych ludzi, którzy przyjadą na zlot i w zamian za to zostają partnerami i, i super był odzew. I dziękujemy wszystkim firmom, które nas obsługują, no bo nasze całe środowisko kupuje w wcale nie tak wielu sklepach czy firmach i, i te firmy, myślę, to taki fajny sposób odwdzięczenia się za to, że my u nich kupujemy. No to tak, żeby ktoś nie myślał, że myśmy kasę za to wzięli czy coś. Mamy podpałkę nową. Pawulon robi, też nam przysłał na zlot, żeby rozdać ludziom. Była chyba nagrodą w konkursie drużynowym chyba. Nie? Y, poka. Przetestujemy. Y, ognisko na zlocie było tym odpalane. Bober chyba odpalał, tak? Bober odpalał. Nazywa się Fire Rope i jest chyba sznurkiem nasączonym czymś. Pachni nafto. Nie wiem, ile to kosztuje, bo to dostaliśmy właśnie na zlot. Dostaliśmy jedenaście sztuk, dziesięć dla ludzi i jedną dla nas. I mamy tą jedną już napoczętą. I tym odpalimy dzisiaj ognisko na E D C Campie. Ku chwale Pawulona.
Jak, Grzesiek, oceniasz tą y, rozpałkę Fire Rope od Pawulona?
Fajna.
Spoko, nie? Chcieliśmy wam opowiedzieć o najważniejszej rzeczy, która się ostatnio zadziała, czyli właśnie o, o posunięciu się prac z Lasami Państwowymi. I zanim powiem, o co chodzi, to powiem, że zdajemy sobie sprawę z tego, że jest grupa osób, która uważa, że ma być jak w Skandynawii, koniec i kropka. Już chyba nawet mówiłem gdzieś na jakimś filmie o tym, że są różnice, które nie pozwalają, żeby to było jak w Skandynawii.
Tak.
Nieważne, nie będę tego tematu już rozwijał, ani się powtarzał, bez sensu. Ale sprawa wygląda następująco. Powiem wam, jak jest, wy sobie ocenicie, czy to ważne, czy to nieważne, czy do dupy, czy nie do dupy. dwudziestego pierwszego listopada już jest podpisany w zeszłym tygodniu dyrektor generalny Lasów Państwowych. Podpisał yy, ostatni kwit po konsultacjach z działem prawnym i tak dalej, i tak dalej. I od dwudziestego pierwszego listopada, dwudziestego drugiego mam urodziny, to chyba taki prezent. <laughs> To se na urodziny gdzieś pójdziemy, Grzesiek, a co? dwudziestego pierwszego listopada rusza program pilotażowy uruchomiony przez Lasy Państwowe. Ej, on chyba nie ma nazwy. Natomiast będzie trwał rok. Kończy się dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku i będzie wyglądał tak. Z uwagi na to, że ustawa o lasach w tej chwili, w obecnym brzmieniu jest jaka jest, i to właściwie nie podlega dyskusji. Dyskutować sobie możemy, ale będzie z tego dyskusja. Lasy Państwowe dysponują, nie pamiętam dokładnie iloma, natomiast chyba jest ich dwadzieścia trzy, ale mogę się mylić, możecie sobie sprawdzić. Nazywa się to w skrócie L K P, w rozwinięciu leśne kompleksy promocyjne. Wyjaśniam, dlaczego te rejony są takie istotne odnośnie naszej sprawy. W leśnych kompleksach promocyjnych lasy państwowe mogą prowadzić coś, co się nazywa dumnie eksperymentalna gospodarka leśna. W ustawie o lasach w artykule trzydziestym jest jasno napisane, że poza miejscami wyznaczonymi nie można biwakować. I dupa. Ale w leśnych kompleksach promocyjnych jest coś takiego jak eksperymentalna gospodarka leśna. Tam można wprowadzać eksperymenty. Dlatego ten program pilotażowy to eksperyment. Te leśne kompleksy promocyjne są w różnych miejscach. Zazwyczaj są w dużych kompleksach leśnych, czyli niektóre puszcze, czyli właśnie Bory Tucholskie, Nadleśnictwo Świeradów ma swój leśny kompleks promocyjny, to są tego typu historie. Już w tej chwili oficjalnie Generalna Dyrekcja Lasów Państwowych poprosiła o nadleśnictwa o to, żeby wyznaczyły obszary, w które, które będą wyłączone z zakazu biwakowania. Prośba do nadleśnictw jest taka, to wiem z Generalnej Dyrekcji, bo, bo, no bo jakby jestem z Anią w takim stałym kontakcie, ponieważ ze sobą rozmawiamy, konsultujemy, gadamy, dogadujemy, kombinujemy. Pozdrawiam, Ania. Dzięki, wykonałaś też kawał, kawał, kawał solidnej roboty. Ciężko się płynie pod prąd, szczególnie w betonie. Generalna wzięła na początku nadleśnictwa, które są przychylne. Wiadomo, że to jest ogromna instytucja i ludzie też pracują tam różni. Nie wszyscy są przychylni temu pomysłowi. Dla niektórych to będzie dodatkowa niepotrzebna robota, dla niektórych to będzie stres, dla niektórych to super i tak dalej, i tak dalej. Jak w każdej robocie Jak w każdej działalności, będą tacy i tacy. Komentarze na temat tego programu w naszym środowisku też zdajemy sobie sprawę, że będą i takie, i takie. W tych leśnych kompleksach promocyjnych, nie wiem czy we wszystkich, będzie wiadomo do końca chyba przyszłego tygodnia. Będzie lista, będzie wszystko, będzie mapka. Zresztą mapkę leśnych kompleksów promocyjnych możemy Wam tutaj pokazać na przykład. Tam będą wyznaczone obszary. Sugestia od generalnej jest taka, że byłyby, żeby były to obszary minimum tysiąc pięćset hektarów, czyli nie kropka na mapie, tu możesz sobie biwakować, bo jest polanka, tylko obszar minimum tysiąc pięćset hektarów. Oczywiście w niektórych leśnych kompleksach promocyjnych nie będzie możliwości wyznaczenia takiego dużego obszaru, więc wtedy on będzie mniejszy. To już nie, nie mamy na to wpływu, to jakby zarządcy terenu, czyli odpowiednie nadleśnictwa, regionalne dyrekcje lasów państwowych będą to ogarniać tak administracyjnie. Ten program będzie tam trwał rok. Będą zasady, mam taką wersję roboczą tych zasad. Zasadą na przykład będzie to, że będzie można nocować w tym, na tym obszarze na dziko e, tylko dwie nocki z rzędu. Czyli żeby nie koczować tam nie wiadomo ile, to, to dwie noce będzie można y, biwakować tam w sposób normalny i grupy będą mogły być czteroosobowe, żeby się nie zlatywały chmary i tak dalej, i tak dalej. To ma być w lesie, to nie będzie przy obsranych, za przeproszeniem, parkingach leśnych, to będą takie tereny, które nas interesują, na których my chcemy to robić. Oczywiście, jeżeli chodzi o ogień, to będzie trwało cały rok, łącznie z przyszłym latem, więc nie będzie tak, że na tych obszarach będzie można sobie robić ognisko tak o, jak w Skandynawii, bo nie. Nawet nie jestem pewny, czy chciałbym przykładać do tego rękę, żeby właśnie tak było. Więc będą ograniczenia, ale myślę, że to jest ogromny krok do przodu. Nie wiem, czy w historii P R L u, czy po P R L-owskiej historii w ogóle byliśmy kiedyś tak blisko normalności. Wydaje mi się, że nie. Więc dla nas to jest ogromny krok, myślę. Dla nich to jest jeszcze w ogóle bardziej chyba, to jest kosmos. No i teraz też w głównej mierze będzie zależało to od naszego środowiska, jak ten pilotaż się skończy, jakie będą wnioski, jakie będą efekty i co będziemy robić dalej. Jedno zdanie padło, co prawda nieoficjalnie, ale jedno zdanie padło, które warto zapamiętać, że albo to zażre i będzie rewolucja, albo po tym pilotażu nic się nie zmieni. To ani my, ani nikt pojedynczy nie, nie jest w stanie ani tego zagwarantować, ani tego przypilnować. To już będzie zależało od naszego środowiska całego. I ja wiem, jestem przygotowany na to i już słyszałem komentarze, że to, to jest w ogóle... Pff, bez ogniska to nie jest obozowanie w ogóle. Moim zdaniem można biwakować bez ogniska. Znam kupę ludzi, rozsądnych ludzi, którzy to robią i też rozumieją, że ognisko nie jest niezbędne. Też jest bardzo ważne to, że chyba to jest moment, w którym warto byłoby się przynajmniej w tej części przestać przepychać.
I skakać sobie po pagonach i udowadniać, nie wiem, czy ktoś jest lepszy, czy ktoś jest gorszy, czy ktoś jest mądrzejszy, czy ktoś jest bardziej prawdziwy, czy ktoś jest bardziej pozerem, czy ktoś jest gadżeciarzem, czy ktoś to robi dlatego, że robi sobie fotkę na Instagrama, czy nagrywa film na YouTube'a, czy sobie robi tylko po to, żeby zrobić sobie zdjęcie w hamaku stóp, łba, dupy, ręki, obojętnie czego. Pod rozwagę zostawiam, bo oczywiście nikt nie ma obowiązku mnie słuchać, ani brać do głowy tego, co mówię, ale my na pewno będziemy się tego pilnować. Zresztą kto nas zna, to wie, że nie odpowiadamy na zaczepki, nie komentujemy i nie będziemy komentować i nie będziemy robić YouTube'owych dram. Bo nie. Bo takie mamy zasady po prostu. Te wszystkie rzeczy dla naszych grupowiczów będą dostępne na grupach. Jeżeli tylko cokolwiek więcej będę wiedział, to będę udostępniał na bieżąco. Jeżeli nie jesteście na którejś z naszych grup, czyli na E D C kropka P L i na Bushcraft Polska, to będziemy też to wrzucać na naszego fanpage'a. Linka macie w opisie. Nie trzeba mieć nawet konta na Facebooku, żeby tam to podglądać. Taka ważna rzecz. Nie chodzi o lajki, nie chodzi o wejścia na fanpage, chyba to nic nie daje. Chodzi tylko o to, żebyśmy mieli jedno miejsce, w którym te informacje na bieżąco będzie można uzupełniać, aktualizować i tak dalej, i tak dalej. Liczę na to, że ta cała praca nie pójdzie na marne. Taki mój apel do wszystkich, którzy są zainteresowani, którzy uważają, że to może być początek naprawdę większych zmian. To zostawiam też Wam pod rozwagę, żeby tego przypilnować. Zasady są proste. Zabierz ze sobą śmieci, jak chcesz wybudować sobie schronienie, to wybuduj, ale później je rozbierz, żeby nie zostało poskładane. Pal ogniska tylko w miejscach wyznaczonych, to się nie zmieni. Bo to się nie zmieni. Jak ktoś ma trochę oleju w głowie, to powinien wiedzieć, jak to funkcjonuje. Przynajmniej póki co. A jeżeli pilotaż wyjdzie dobrze? No my będziemy cały czas walczyć. Mamy koncepcję na kolejne kroki. Pewnie jeszcze będzie dużo jeżdżenia, dużo załatwiania. Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak napisałem wczoraj patronom na grupie, jak, jak opisywałem im tą całą sytuację, kiedy już wiedziałem, że mogę to jakby upubliczniać. To chciałem wam powiedzieć. dwudziestego pierwszego oczekujcie więcej informacji, oczekujcie mapki pewnie w przyszłym tygodniu. I bawmy się dobrze, no. Wreszcie będzie można zrobić y, troszeczkę więcej niż <laughs> teoretycznie rozbić się. Y, zrobić legalnie przede wszystkim, bo to na przykład jak ktoś idzie z dzieciakami, to, to niespecjalnie chce się kitrać po krzakach i sępić, czy przypadkiem nie przyjdzie strażnik leśny, nie każe mu wy, u, uciekać, wy, wy, wynosić. Nie wiem, czy na tych obszarach y, będą wyznaczone dodatkowe miejsca na ognisko. Nie wiem. Pewnie gdzieś może to, y, można to zrobić, pewnie gdzieś nie można tego zrobić. Y, Miejsce biwakowania, czy teraz tak jak będzie w tym programie, obszar wyłączony z zakazu biwakowania, nie równa się miejscu wyznaczonemu na ognisko. My jesteśmy bardzo dumni z tego, co udało się załatwić. Przez te dwa lata nauczyliśmy się kupę rzeczy, które wydawały się nam wcześniej niepotrzebne, poza naszą świadomością i I myślę, że to przyniosło skutek. No. Wciąż się uczymy. Wertujemy te wszystkie przepisy, wertujemy przepisy z zagranicy, wertujemy rozwiązania tak jak Retrouvance francuskie, tak jak Wild Campy w Danii. To zresztą myśmy wyszli z tą propozycją dla, do lasów państwowych na bazie rozwiązań duńskich. Poniekąd. Oczywiście to było dopasowywane, modernizowane, kombinowane tak, żeby jednocześnie nie kolidowało z polskim obecnym prawem. Jest jakie jest. A czy uda się zmienić? A czy uda się, żeby ten pilotaż skończył się y, takimi skutkami, że urzędnicy z lasów państwowych będą w szoku, jak to wszystko ładnie, sprawnie przebiegło, jak ci ludzie, którzy używają tych obszarów, są kumaci? Robi się coraz ciemniej, musimy nastawić karkówkę. Myślę, że albo później, albo rano opowiem Wam jeszcze jedną rzecz, bo na początku listopada będziemy mieli gości dwóch. Okazuje się, nie jednego. Jednym z nich będzie Rufus. Jutro Wam opowiem o drugiej części Keparta. I powiem Wam, co będzie działo się na początku listopada na Edyskampie właśnie z Rufusem, ale nie tylko z Rufusem. O, taki jest pomysł. Dawaj patelnię! Pięć godzin się marynowało, ale mm, zapach i smak jest przepetarda. Za darmo, reklama, kuchnia kwasiora, polecamy. Teraz kwasior zaciągnął u nas dług. piątego listopada przyjdzie payback time. Przepraszamy tych wszystkich, którzy oczekują po nas marsowych min i tego, że będziemy super poważni, ale nam się po tych wszystkich latach wciąż strasznie w lesie podoba i my się cieszymy, a jak się cieszymy, to jesteśmy weseli. My rzadko, bo rzadko, to prawda, pewnie za rzadko znaleźlibyśmy kilka osób w naszym najbliższym otoczeniu, które uważają na sto procent, że zbyt rzadko bywamy poważnymi mężczyznami w średnim wieku, ale bywamy, no. Przysięgam, naprawdę. Yy, muszę zaopiekować się pieńkiem, wybaczcie. Dzień dobry. Grzegorz, przywitaj się! Mariusz nie dojechał. Dzwonił, mm, że byli dopiero o czwartej w domu. To się pewnie jutro zobaczymy w kanciapie. <laughs> Dymi na mnie. Mm. Mam nadzieję, że coś będzie słychać, bo naprawdę mocno zaczęło wiać. Nie wiem, co się dzieje. Ale dymi. Oczywiście jak zwykle dobrze siedzę. Muszę wziąć statyw i coś wam jeszcze opowiem na koniec o książce. Druga część Kefarta jest już od jakiegoś czasu do kupienia. Jest chyba w kilku miejscach oprócz yy, sklepu wydawnictwa <coughs> Jest też chyba w militariach, tam gdzieś jeszcze znajdziecie na pewno. Druga część to jest dzicz. Pierwsza część była, gdzieś wam ją pokazywałem, nie pamiętam gdzie, na którymś filmie, chyba też z weekendu na kampie. Pierwsza była o sprzęcie, o przygotowaniu przed podróżą i tak dalej, i tak dalej. Druga część już jest o samym fakcie wędrowania, samym fakcie przebywania w dziczy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to książka historyczna. Wiele się zmieniło. Wiele się nie zmieniło. Moim zdaniem ta jest troszeczkę ciekawsza pod względem takim, że można wyciągnąć więcej wniosków. Ponieważ tutaj opisuję właśnie są rady odnośnie samego, samego wędrowania, odnośnie nawigacji, odnośnie pożywienia i tak dalej, i tak dalej, więc to jest, mam wrażenie, książka bardziej turystyczno-bushcraftowo, może nawet survivalowa. Warto przeczytać nie po to, żeby dokładnie wiedzieć, co w niej jest i się do tego stosować, tylko warto przeczytać po to, żeby wysnuć własne wnioski. Oczywiście trzeba pamiętać, że niektóre rzeczy są z dziewiętnastego wieku. Znaczy wszystkie są z dziewiętnastego wieku, ale niektóre sporo się pozmieniało. Na przykład to, że wcale jednym z czterech najważniejszych lekarstw wcale już nie jest kokaina. Więc no, trzeba patrzeć na tę książkę tak jak na poprzednią część, jak chyba wszystkie książki, które przetłumaczył Rufus, przez pewien pryzmat takiego własnego zdrowego rozsądku i przez pryzmat tego, że one były pisane jakiś dosyć dłuższy czas temu. To jest ta książka i polecam wam serdecznie, naprawdę. Z nią, dlaczego ją wziąłem i dlaczego o niej mówię? Ponieważ jest sprawa taka, że piątego listopada Rufus będzie u nas na kampie. Co prawda wrzucałem informację na Face'a i w kartę społeczność w YouTubie, że będziemy odpytywać Rufusa, przepytywać Rufusa, po prostu sobie pogadamy. Jeżeli macie ochotę yy, i macie do Rufusa jakieś konkretne pytania, to śmiało strzelajcie, to zadamy w waszym imieniu piątego. Piątego będzie jeszcze jeden ważny gość. Kurde, padać zaczyna. Rób karkówkę i boczek, a ja muszę kończyć i musimy kończyć i musimy się zwijać, bo zaczyna padać niestety. Miało nie padać. Ech. Wyluzowaliśmy się trochę fajnie, brakowało nam tego. W ogóle dawno nie byliśmy chyba na kampie, tak po prostu, na spokojnie. Było super. Było super, nie?
No.
Szkoda tylko, że Mariusz nie dojechał, ale co się odwlecze, to nie uciecze, mam nadzieję.
Ja nie wiem, ostatni raz to byłem z patronami?
No, a to było
Miesiąc temu.
we wrześniu, piętnastego września.
No.
Półtora miesiąca. Półtora miesiąca. Ale idzie zima, więc będzie można biwakować więcej. Wreszcie zaczyna się sezon biwakowy. Do zobaczenia.